Niezwykła pomoc. Czy zmagałeś się kiedyś z wykonaniem czegoś, na przykład rozwiązaniem problemu, czy skończeniem projektu, bądź jakiejś pracy, wyprawieniem rano dzieci do szkoły? Rutyna. Robisz to każdego poranka. Ale właśnie tego jednego dnia to się wydaje niemożliwe do wykonania. Wszystko leci z rąk. Masz dosyć. Jeśli ktoś zechciałby pomóc, dać jakąś radę, zajrzeć do wnętrza, albo przynajmniej jakiś uśmiech, słowo zachęty. Każdy z nas potrzebuje pomocnika. Niektórzy irytują się, czytając w pierwszej księdze Mojżeszowej, że Bóg stworzył Ewę, by była pomocą dla Adama. To nie wydaje się być w porządku, nie w naszych czasach. Jednak ten sam hebrajski zwrot być pomocą dla, użyty w odniesieniu do Ewy, spotykamy w całym Starym Testamencie i najczęściej mówi on o Bogu jako naszym pomocniku. Nie powiesz, on jest Bogiem, nie interesują go takie małe problemy, z jakimi ja się borykam, jakieś projekty, szykowanie dzieci do szkoły, zdecydowanie nie. On jest Bogiem. Tak. A czy pytałeś go o to? Czy to go interesuje?